Witajcie na bydgoskim rynku. Przyszedłem tutaj na bożonarodzeniowy jarmark. Czy wy też nie możecie się doczekać świąt? Ja już odliczam dni do Wigilii. Tradycja jarmarków bożonarodzeniowych sięga późnego średniowiecza. Pierwszy jarmark bożonarodzeniowy odbył się w tysiąc trzysta dziesiątym roku w Monachium. Przez wiele lat była to tradycja znana głównie w krajach niemieckojęzycznych. Świąteczne jarmarki rozpowszechniły się w Europie dopiero w dwudziestym wieku. Dzisiaj swój jarmark ma niemal każde większe miasto, a tam, gdzie one się odbywają, roznosi się zapach pierników i grzanego wina. Ja dzisiaj również przygotuję bożonarodzeniową potrawę, która także zagości na moim stole. Zapraszam do oglądania. Przygotuję swoją wersję kulebiaka. Nie będzie to potrawa wigilijna, bardziej świąteczna, dlatego że będzie w niej bardzo duża ilość boczku i wędzonej kiełbasy. Oczywiście z kapustą i z grzybami. Wędzoną kiełbasę dostałem z masarni Murzynno, Nowak and Nowak koło Gniewkowa. Wezmę sobie taki spory kawałek i pokroję w grubą kostkę. Pachnie naprawdę rewelacyjnie, jakbym przed chwileczką wyjął ją z wędzarni. Ale to jeszcze nie koniec moich rarytasów z tej masarni. Wędzony boczek. Opa! Boczek osmolony wędzonym dymem i również pokroję go w kostkę. Do garnka wleję odrobinę oleju. Nie za dużo. I wrzucę boczek. Zacznie się za chwilę topić. Kiełbasa za chwilę. W międzyczasie pokroję cebulę w kosteczkę. Namoczyłem wcześniej grzyby. Również pokroję je bardzo drobno. Boczek lekko się podsmażył. To jest czas, kiedy mogę dorzucić kiełbasę. I teraz całość dokładnie wysmażę. Za chwilę dodam koncentrat. Polskie przetwory bazują wyłącznie na składnikach naturalnego pochodzenia. Ten cudowny czerwony kolor to zasługa likopenu, pigmentu występującego w warzywach. Likopen oprócz tego, że daje piękny czerwony kolor, jest przeciwutleniaczem chroniącym przed różnymi chorobami. Kiełbasa się przesmażyła. Czas na cebulę. Ląduje w garnku. Suszone grzyby lądują w garnku. Tradycyjnie łyżeczka masła. Koncentrat przesmażę. Będzie miał mocniejszy smak i intensywniejszy kolor. Kiszoną kapustę dostałem z firmy Paweko. Wezmę dosyć sporo.
Pokroję ją dosyć drobno. Od razu dorzucę do garnka. Ziele angielskie, kilka kulek i liść laurowy, ja w każdym odcinku od cykorii. Pieprz i odrobina soli. I całość będę gotował około trzydziestu minut. Podleję wodą, tak aby wszystko zmiękło, ale też woda odparowała. Nadzienie będzie dosyć gęste, ale dzięki czemu podczas pieczenia nie wyjdzie mi zakalec. Mój farsz już jest gotowy. Niech chwilę przestygnie. Parę godzin wcześniej przygotowałem sobie ciasto drożdżowe. Jak je zrobić? Bardzo prosto. dziesięć gram drożdży, czterysta gram mąki pszennej, dwieście gram mąki żytniej, około stu pięćdziesięciu do dwustu mililitrów wody, sól, odrobina cukru i zakwasu chlebowego. Po wymieszaniu wszystkich składników ciasto trzeba dobrze wyrobić i zostawić na kilka godzin, aby wyrosło. Ja potrzebuję kawałek. Z reszty możemy upiec na przykład chleb lub bułki. Trochę wyrobię, aby nie kleiło mi się do rąk. Ciasto jest bardzo delikatne i o to właśnie w tym chodzi, dzięki czemu po wypieku będzie bardzo puszyste. Rozwałkuję dosyć cienko. Nałożymy farsz na środek. Dosyć sporo. Zawinę boki w ten sposób. Lekko ugniotę. Założę na pół ciasto i delikatnie zwinę. Delikatnie przełożę na papier. Do miski wybiję jajko. Wymieszamy białko z żółtkiem i posmarujemy naszą potrawę. Kulebiaczek Rafała. Dosyć dokładnie. Rozgrzałem piekarnik do temperatury dwustu dwudziestu pięciu stopni i będę piekł około dwudziestu pięciu minut. Ważne, aby wiatrak był wyłączony. I tak przygotowany kulebiaczek ląduje w piekarniku. I jest gotowe. Piękny kolor, ale gorące. Tak naprawdę powinno to troszeczkę ostygnąć, zanim pokroję. Ale jestem bardzo niecierpliwy. Muszę zobaczyć, jak to wygląda w środku. O, gorące, śliczne. Ciasto wypieczone, tak jak chciałem. Taki kulebiak warto podać z gęstą, kwaśną śmietaną. Ale jeżeli lubimy mocniejsze smaki, dobry, mocny sos pieczeniowy będzie pasował doskonale. I ja święta kulinarnie mogę już zacząć. Smacznego!
Drodzy widzowie, w imieniu Polska Press Grupy, wszystkich sponsorów i moim własnym chciałbym Wam życzyć bardzo smacznych świąt. Po raz kolejny życzę Wam zdrowia i mile spędzonych chwil w rodzinnym gronie. W kolejnym, ostatnim już odcinku w tym roku zaproponuję Wam pyszne danie na Sylwestra. Do zobaczenia!